Punkt informacyjny i punkt recepcyjny praktycznie nie różni się od siebie, bo jest taka tutaj troszeczkę wprowadzana dezinformacja, że koniecznie trzeba odwiedzić punkt recepcyjny. Nie ma takiego obowiązku. Każda osoba, która przekracza granicę, jest zarejestrowana przez Straż Graniczną, jest wpisana w system i żadnych dodatkowych obowiązków nie ma. Te punkty informacyjne czy recepcyjne mają za zadanie przede wszystkim przekazać niezbędne informacje i skierować do miejsca kwaterunku. W przypadku Bydgoszczy odpowiednie samochody przewożą te osoby do wyznaczonych przez nas miejsc. Od dzisiaj funkcjonuje również w bliskości właśnie dworca PKP obiekt na kilkadziesiąt miejsc, który zapewni również możliwość nie przejeżdżania samochodem, a dojścia do tego miejsca konkretnie wskazanego w punkcie właśnie informacyjnym. To znaczy na ten czas przez punkt informacyjny w Bydgoszczy przechodzi dziennie 100 osób. Natomiast jeżeli będą pociągi i będzie w tych osób wysiadało więcej z tego pociągu choćby, bo na razie tych osób to są pojedyncze osoby wysiadające w pociągu, nie ma organizowanych pociągów. Te pociągi organizowane są już na przykład między województwem podkarpackim a województwem małopolskim. No już tam, szanowni państwo, jest wymagany ogromny sztab ludzi, aby te osoby przyjąć, więc ja ten hotel, o którym mówiłem, który dzisiaj uruchamiamy, będzie wzmocniony dodatkowymi osobami i to można powiedzieć będzie drugi punkt informacyjny, jeżeli w tym momencie będzie dużo osób wysiadało z pociągu, będzie absorbowało punkt na dworcu, to ten drugi punkt, który będzie przy tym hotelu, będzie również pełnił taką funkcję, także podwajamy tam, szanowni państwo, obsadę. Tutaj w Bydgoszczy, no to też, szanowni państwo, wymaga, to nie jest jedna osoba, to jest osoba ze Straży Granicznej, z WOT-u też może być pracownik urzędu, aby ta informacja była precyzyjna. Oczywiście też możliwość musi być zawsze tłumaczenia.